Pokój i dobro, kochani. Dziś jest sobota, 6 maja. W liturgii obchodzimy święto świętych apostołów Filipa i Jakuba, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Jak myślicie, kochani, czy prawdą jest zdanie, które twierdzi, że wszystkie religie prowadzą do Boga? Jak myślicie, że prawdą jest zdanie, które mówi o tym, że chodzi o tego samego Boga, tylko są inne nazwy? Niektórzy mówią Adonai, niektórzy mówią Jehowa, niektórzy mówią Allah, a niektórzy mówią, że to jest Brahman, czyli ten, który objawia się w milionach bóstw, a niektórzy mówią, że być może ty sam jesteś Bogiem, tylko może o tym nie wiesz. Jak myślicie, czy prawdą jest, że wszystkie religie idą w jednym kierunku? Niektórzy, kochani, mówią, że z dojściem do Pana Boga jest tak samo jak z dojściem na jeden szczyt. Różnymi drogami, ale i tak wszyscy spotkają się na jednym szczycie. Otóż chcę Wam dzisiaj powiedzieć, że niestety, ale ta teoria jest błędna. Dlaczego? Dlatego, że każda religia posiada inną mapę. Chrześcijanie kierują się Nowym Testamentem. Islam, muzułmanie kierują się Koranem. Są również tacy, którzy powołują się na pisma Wedy i różne przepisy różnych religii, które gdzieś tam są ze sobą niestety, ale sprzeczne. Są różne mapy, a więc jest duże prawdopodobieństwo, że nie wszyscy dojdą do jednego celu. Niektóre drogi, tak jak niektóre religie, gdzieś tam zanikały, albo tak jak wchodząc na szczyt niektóre drogi wznoszą się wysoko, ale później gdzieś tam opadają. Drugi powód, kochani, dla którego twierdzę, że to zdanie jest nieprawdziwe, to mianowicie fakt, że nie wszyscy mają ten sam szczyt, ten sam cel, być może inną górę. Dlaczego? Bo po pierwsze, na przykład hinduiści uważają, że jest wiele różnych bóstw, bogów i bogiń. Również buddyści mówią, że właściwie nie ma żadnego Boga. Również wyznawcy, powiedzmy ci, którzy są skupieni w New Age, mówią, że może ty sam jesteś Bogiem, więc musisz otworzyć taką świadomość w sobie. Muzułmanie znowuż mówią o przepotężnym Bogu, jedynym Bogu, który jest niedostępny. Natomiast tylko i wyłącznie w chrześcijaństwie Bóg jest przedstawiany jako ktoś, do którego każdy ma przystęp, ktoś, kto jest miłością. Pan Jezus przedstawia nam takie dwa obrazy. Obraz siebie jako pasterza, bramy owiec, albo obraz jako winnego krzewu, w którym mamy trwać. Dlaczego Pan Jezus o tym wszystkim nam mówi? Dlatego, że chce, żeby po prostu dotarło w końcu do nas, że On jest jedyną drogą do Ojca. Muzułmanie, kochani, wierzą, że według Koranu trzeba spełniać 5 takich warunków, aby dostać się do nieba. Po pierwsze, codziennie należy wyznawać wiarę w Allaha i Mahometa. Po drugie, należy 5 razy dziennie wychwalać Pana Boga takim specjalnym tekstem po arabsku. Po trzecie, należy udzielać wsparcia potrzebującym. Po czwarte, należy mieć taki w ciągu roku miesiąc czasu takiego postu, Kiedy od wschodu słońca do zachodu słońca należy powstrzymywać się od jedzenia, od picia, od współżycia seksualnego, od palenia. I po piąte, przynajmniej raz w ciągu swojego życia należy nawiedzić święte miejsce, jakim jest Mekka. Jeśli ktoś nie będzie spełniał tych wszystkich rygorystycznych warunków, to może się zdarzyć, że nie dotrze do nieba, ale zostanie potępiony, znajdzie się w piekle. W hinduizmie natomiast ideałem jest wyzbycie się, wyzwolenie się z konieczności ciągłej reinkarnacji. Bo wiecie, u nich jest tak, że w obecnym życiu jesteś na przykład kotem, później możesz być psem, albo później możesz być drzewem, albo później możesz być kobietą, a więc niższą kastą, a później możesz być mężczyzną. Kiedy w pewnym momencie wyzbędziesz się wszystkich swoich złych rzeczy, może się zdarzyć, że osiągniesz wreszcie pełnię i staniesz się bóstwem. I wtedy nie będziesz już musiał przeżywać takiej reinkarnacji, krążyć jako dusza taka poszukująca doskonałości. Natomiast oczyszczenie następuje wtedy, kiedy przychodzisz do guru, guru wkłada na ciebie ręce i kiedy w tym momencie doznajesz jakichś takich doznań, które są pełne emocji, jakiegoś śmiechu, drżenia, płaczu, odgłosów zwierzęcych i w tym momencie następuje wyzwolenie. W chrześcijaństwie natomiast Jezus mówi, że jedyną drogą do Ojca jest On sam. Czyli mamy po prostu poprzez miłość dotrzeć do Boga, który chce relacji z nami, który nie jest niedostępny, który nie chce nas karać. Pan Jezus wziął na siebie całą karę za wszystkie nasze grzechy. Droga Pana Jezusa jest drogą, która prowadzi do życia, jest drogą prawdziwą. Dzięki temu, że będziemy szli za Panem Jezusem, dojdziemy na szczyt i spotkamy się z Ojcem. Kochani, dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi o sobie, że On jest drogą, prawdą i życiem. Ta droga, Jego droga jest drogą prawdziwą, nie jest to droga fałszywa, która może gdzieś tam sprowadzić nas na manowce. Jesteśmy wraz tutaj z bratem Jakubem na cmentarzu. Przyjechaliśmy, aby za chwilkę celebrować pogrzeb naszego parafianina. I tak sobie rozważamy i myślimy, że właściwie jest to przyszłość każdego z nas. Każdy z nas pewnie spocznie na jakimś tam cmentarzu świata, ale jest to tylko furtka do nieba. Święty Franciszek, bracie Jakubie, mówił o śmierci, że to jest furtianka nieba, że właściwie to jest tylko miejsce takie przejściowe.
Tak. Mhm. Mhm.
I Pan Jezus wzywa nas do tego, abyśmy tak jak różnymi drogami naszego życia podróżujemy, przestrzegali przepisów ruchu drogowego, tak również byśmy podróżując naszym życiem zawsze docierali do celu, którym jest Pan Jezus, posługując się przykazaniami Bożymi, które Pan Bóg stawia na drodze naszego życia. Myślę, kochani, że każdy z nas ma różne swoje takie małe, większe cele do osiągnięcia tutaj na ziemi, ale przed nami ten cel ostateczny i nie możemy zapominać. I te nasze ziemskie cele nie mogą być w sprzeczności do tego celu ostatecznego, bo wtedy możemy niestety zejść tam na manowce grzechu i zła.
Nie wiem, bracie Jakubie, jak ty, ale ja <laughs> osobiście bardzo lubię chodzić na cmentarz, żeby czasem się pomodlić i żeby czasem wesprzeć.
No tak, jest to takie miejsce wyjątkowe, gdzie człowiek może jakoś zobaczyć tą przemijalność swojego życia. No i że celem nie jest ziemia sama w sobie, tylko no, mamy dom w niebie.
Dokładniej do tego nieba Pan Bóg nas wszystkich zaprasza i z tego cmentarza chcemy przekazać wam Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa.
Szczęść Boże.
Do jutra.